Ja muszę powiedzieć, że oczywiście to jest czysta pokazówka tutaj w wykonaniu FBI. Ci ludzie to są jakieś zupełne płotki, ale wydaje mi się, że sztuka dobrego szpiegowania zanika, panie Putin. Dlatego, że ja kilkakrotnie spotkałem takich agentów w swojej karierze dziennikarza tutaj na Manhattanie w Nowym Jorku i muszę powiedzieć, że to trzeba być chyba naukowcem do spraw rakiet, żeby się nie zorientować, że to są szpiedzy, tak oczywiste są ich metody. A teraz powiem Państwu, jak rozpoznać rosyjskiego szpiega w Nowym Jorku, ok? Bierzecie od niego wizytówkę, patrzycie, jak się nazywa, w tym przypadku jaki? Jewgenij Buriakow, zdaje się, tak się nazywał. Patrzycie na tych stronach dla profesjonalistów, LinkedIn, kogo on tam lajkuje, kogo on tam followuje i wychodzi Wnieszniekonombank, który reprezentuje. Wchodzicie teraz na Facebooka i patrzycie, kogo lajkuje Wnieszniekonombank. Patrzycie, że jest to Federacja Rosyjska, firma państwowa, 2 miliardy rubli budżetu <laughs> na tak development, czy nie wiadomo na co. I patrzycie, kogo oni lajkują. Lecicie po liście, a tu wyskakuje kto? Dmitrij Miedwiediew. <laughs> I to jest błąd, bo gdyby wyskoczył Putin bezpośrednio, no to akurat mogło być podejrzane. No? Hej, mówię jak jest. Mariusz Max Kolonko. Nowy Jork.